Witam Was z Węgorzewa. Jesteśmy tutaj na piątkowym spotkaniu modlitewnym, w trakcie którego też podzielę się krótko słowem. Gdybyście chcieli nas odwiedzić, Zamkowa 24, Węgorzewo, w każdy piątek o 18:00. Jesteśmy tutaj. Jeśli masz jakieś potrzeby, o które chciałbyś, aby się modlić, to zapraszamy, wpadnij. Jeśli nie masz potrzeb, tym bardziej wpadnij. A jeśli chcesz uwielbić Boga, no to już masz bardzo dobry powód, żeby wpaść na nasze piątkowe spotkanie modlitewne. Ja chciałbym podzielić się dzisiaj z Wami pewnymi myślami związanymi z moim studium, które popełniam. Od dłuższego czasu siedzę w księgach mojżeszowych. To już trwa pewnie nie dłużej niż 2 miesiące. Przesłuchuję je na okrągło, czytam je na okrągło w różnych przekładach, czytam komentarze i cały czas zadaję sobie pytanie, co Bóg chce mi, co Bóg chce nam powiedzieć przez księgi mojżeszowe. Jest tego bardzo wiele i oczywiście w krótkim przesłaniu tego nie wyczerpię, ale jedną myślą mogę się podzielić. Dla pierwszych chrześcijan Biblią był Stary Testament. Od czasu do czasu gdzieś ktoś popełniał list. Pierwszy bodajże Jakub, później <clears throat> zdarzyło się popełniać listy dla Pawła. Były kopiowane i czytane w różnych miejscach, ale ogólnie dostępną Biblią, jeśli w ogóle to dobre sformułowanie, był Stary Testament i pierwsi wierzący ludzie nie nosili pod pachą Nowego Testamentu, ale szukając prawdy o Bogu, potrzebowali ją wygrzebać ze Starego Testamentu i o ile jest to zupełnie dla nas zrozumiałe, że ludzie Starego Przymierza, że Żydzi rozumieli tą księgę w kontekście tego wszystkiego, co im przez nią zostało powiedziane, to ta sama księga nabrała zupełnie innego wymiaru, innego znaczenia dla tych, którzy rozpoznali Mesjasza w osobie Jezusa. I ja myślę, że w symboliczny sposób w Starym Testamencie zostały ukryte pewne prawdy dotyczące naszego chrześcijańskiego życia. I dopóki ludzie nie nawrócili się, dopóki nie stali się chrześcijanami, dopóki nie narodzili się na nowo, to te prawdy mogły być dla nich kompletnie zakryte czy niedostępne do zrozumienia. Ale w momencie, kiedy ludzie się już nawracali do Chrystusa, to zaczynali ten Stary Testament inaczej rozumieć.
I myślę, że w księgach mojżeszowych, szczególnie w tym okresie, który pokazuje wyjście Izraela z Egiptu i podążanie w kierunku ziemi obiecanej, w taki symboliczny sposób jest zawarte zmaganie, jakie następuje wewnątrz w człowieku w kontekście jego starej i nowej natury. Apostoł Paweł mówi o tym dość dużo wprost, ale myślę, że pierwsi chrześcijanie odczytywali to w postawach narodu wybranego w trakcie tej podróży. I widzimy tam z jednej strony Mojżesza, który w trudnych sytuacjach modli się i szuka odpowiedzi u Boga. Widzimy wielkie rzesze Izraela, które w trudnych sytuacjach są wściekłe, narzekające, krytyczne, bardzo atakujące Mojżesza i nie zostawiają sobie miejsca ani na nadzieję, ani na wiarę, ani na miłość, ani w stosunku do Boga, ani w stosunku do Mojżesza. Po prostu byli bardzo wściekli i zachowywali się tak, jakby wyrażenie tej wściekłości miało rozwiązać problem. To się nie działo. Wyrażanie wściekłości pogłębiało problem. Brzmi znajomo. I myślę o tym, że szukając tego, co jest w nas starą naturą, co jest w nas nową naturą, możemy to rozpoznać w tej podróży Izraela do ziemi obiecanej. Kiedy spojrzymy na Nowy Testament, to w pismach apostoła Pawła jest wiele takich poleceń. O nic się nie martwcie. No to nie jest łatwe do przyjęcia, prawda? Pomyśl sobie, dzisiaj postanawiasz, już nigdy więcej nie będziesz o nic się martwił. O nic się nie troszczcie. Ale pokładajcie z ufnością swoją nadzieję w Bogu. Kurczę, jak to łatwo napisać. Zwłaszcza jak się jest już martwym i nikt do ciebie nie może przyjść z pretensjami, że tak, a nie inaczej to ująłeś. Ale apostoł Paweł tak to napisał. Czy Paweł nie miał powodów do zmartwienia? Czy Paweł nie miał powodów do rozczarowania, do rozgoryczenia i wszystkich innych rzeczy, które normalnie spotykają ludzi? Miał. Miał i to zdecydowanie. Czy Pawłowi się to zdarzało? Podejrzewam, że tak. W drugim liście do Koryntian mówi o sytuacji, w której stracił nadzieję co do własnego życia.
Więc musiał przejść ten proces, musiał doświadczyć rozczarowania, musiał doświadczyć zawiedzionych nadziei, musiał doświadczyć poczucia, że już nic nie uchroni go przed totalną klęską. I dokładnie w takiej sytuacji, dokładnie w takim momencie Bóg przyszedł mu z pomocą, a apostoł Paweł napisał, jaką lekcję z tego odebrał. Abym nie sam na sobie polegał, ale na Bogu. Częścią polegania na sobie samym jest poleganie na swoim poznaniu, na swojej wielkiej wierze. Częścią polegania na sobie samym jest poleganie na tym wszystkim, co myślimy, że wypracowaliśmy w trakcie swojego życia z Bogiem. Ale apostoł Paweł, który z pewnością w tej dziedzinie miał wielkie osiągnięcia, on powiedział, że Bóg postawił go przed sytuacją, w której musiał odkryć, że poleganie na swoim doświadczeniu, swojej wierze, na swoich umiejętnościach, na całym swoim chrześcijańskim dorobku, to przez cały czas za mało. I Chrystus objawił się w jego życiu, wybawiając go i pokazując to nie przestrzeganie, nie zachowywanie zasad, których się nauczyłeś w życiu ze mną, cię wybawi, ale przez cały czas ja jako osoba. Myślę, że nie wiem, czy możemy powiedzieć, że my jako ruch charyzmatyczny, bo wiele osób pewnie by nas do ruchu charyzmatycznego zaklasyfikowało. Ja raczej czuję się przedstawicielem epoki pocharyzmatycznej <laughs> niż stricte ruchu charyzmatycznego. Ale myślę, że ruch charyzmatyczny miał to do siebie, że odkrywał ciągle patent na Boga. Jak należy wierzyć, jak należy wyznawać, jak należy się modlić. Na wszystko udzielimy Ci odpowiedzi i wszystko na pewno zadziała. Przetestowałem wszystko. Okazało się, że to reklama. Okazało się, że coś, co zadziałało w życiu jednego człowieka, niekoniecznie zadziała w życiu drugiego człowieka. Okazuje się, że nie możemy przyjść do Boga tak samo jak wszyscy inni. Przez cały czas Bóg chce, abyśmy Go szukali. Przez cały czas On wzywa nas, abyśmy weszli z Nim w relację osobową między jedną osobą a drugą i za każdym razem jest to niepowtarzalne. Są pewne prawdy, które się nie zmieniają, jak to, że tylko poprzez wiarę w moc ofiary Chrystusa, poprzez Jego krew mamy dostęp do Boga, ale wszyscy jesteśmy inni i cały czas potrzebujemy zbliżać się do Niego, <clears throat> szukając Go w bardzo indywidualny sposób. Ale ciekawą wskazówką wydaje się to, co pokazują pisma apostoła Pawła i co pokazuje historia narodu wybranego na pustyni. To, co w tobie narzeka, nie jest nową naturą. To, co w tobie popada w rozpacz, nie jest nową naturą. To, co popada w tobie w rozgoryczenie, nie jest nową naturą. To, co w tobie wścieka się na Boga, nie jest nową naturą. Więc jeśli chcesz być pewien, że twoja stara natura ma się dobrze, to możesz pomyśleć o tych wszystkich rzeczach. To, co w tobie ma pretensje do Boga, nie jest nową naturą. My zostaliśmy wezwani do tego, by zwlec z siebie starego człowieka i oblec się w nowego. To jest kwestia wyboru. I często okoliczności, których doświadczamy, one nam pokazują, jak bardzo jesteśmy sterowani przez starą naturę. Myślę, że w takich momentach, w których narasta w nas rozgoryczenie, rozczarowanie, wściekłość, w których zaczynamy pogrążać się w coraz to większych lękach, zmartwieniach i tym podobnych rzeczach, to jest coś, co powinniśmy rozpoznać jako zapadanie się w starą naturę. Bóg nie odpowie na wołanie twojej starej natury, dlatego że Bóg już nam o tym powiedział, że On postanowił jej nie słyszeć. Ale bardzo często, kiedy jako ludzie doświadczamy problemów, zachowujemy się tak, jak gdyby Bóg musiał zejść znowu do naszego poziomu, stać się taki bardzo ludzki, bardzo człowieczy i chcielibyśmy go poterroryzować trochę emocjonalnie. Boże, jak to wszystko może się dziać, zobacz, jak ja się z tym czuję. Czy to brzmi znajomo? Dla kogokolwiek? Więc jeśli to nie jest nowa natura, to wszelka aktywność, którą będziemy przejawiać w tej sferze, jest skazana na klęskę. Nie musisz się bać, że to wszystko źle się skończy. Zali zaprawdę powiadam ci, źle się skończy. Bo Bóg nie pobłogosławi twojej starej natury. Ale te złe okoliczności mogą doprowadzić nas do takiej sytuacji, w których dokonamy wyboru, że ja już nie chcę żyć według swojej starej natury.
Chcę zacząć żyć według nowej natury. I jeśli zastanowimy się nad tym obiektywnie, kiedy pomyślimy, że wieczność jest naprawdę wiecznością, kiedy pomyślimy, że doczesność to naprawdę tylko chwila, kiedy pomyślimy o wiecznym zbawieniu i kiedy pomyślimy sobie, że drogę do wiecznego zbawienia usiłujemy wybrukować naszym narzekaniem, marudzeniem, strachem, zmartwieniami, rozgoryczeniem i wszystkimi innymi tego typu rzeczami, to wszystko wydaje się głupie. W <clears throat> Izraelu w trakcie tej podróży wielu było tych, którzy bardzo narzekali. I było niewielu, którzy się modlili, wyrażali nadzieję i byli bezgranicznie oddani Bogu, tak jak Mojżesz, Jozue, Kaleb i nieliczna garstka ludzi przy nich. Obecność tych ludzi w tej historii jest jak stara i nowa natura. Naprawdę dużo więcej rzeczy jest w nas, które byłyby skłonne do myślenia i postępowania według starej natury. Ale to my wybieramy, po której stronie staniemy. To, co wyraża w nas nową naturę, może być w naszym odczuciu mniejszością, może być w naszym odczuciu maleńką świeczką płonącą w piwnicy. Ale wiecie, od najmniejszego płomienia można rozpalić naprawdę wielki las i coś więcej. <clears throat> W Australii ponoć dobrze się na tym znają. Ale <clears throat> to my dokonujemy przez cały czas wyboru, bo okoliczności w życiu każdego człowieka będą pojawiały się takie, które będą mogły nas zatrzymać i aktywować w nas starą naturę, a w starej naturze łatwo jest się zapaść jak w bagnie. Ale też my możemy mieć wyrobioną postawę względem tego i mieć postanowienie: nie, nie dam się schwytać w tą pułapkę. Jestem powołany, by żyć dla chwały Boga, a nie dla własnego komfortu. Więc jeśli okoliczności zachwiały mój komfort w tym momencie, to ja nie zamierzam mieć pretensji do Boga, tak jak Izraelici mieli. Ale chcę być pełen wdzięczności względem Boga, pełen zachwytu. Chcę modlić się do Boga, od Niego chcę oczekiwać pomocy, chcę Go traktować jako kogoś, kto jest prawdomówny, jako kogoś, kto nie pozostawi mnie w takiej sytuacji. Więc to my podejmujemy decyzję, co zrobimy i jaki skutek będzie nieprzychylnych okoliczności, które nas dotykają. Kiedyś w jednym z kazań słyszałem, jak Derek Prince powiedział coś takiego. Podejrzewam, że nie on to wymyślił, ale myślę, że nikt nie będzie dochodził praw autorskich. Powiedział, że jeśli przetniesz cytrynę i zaczniesz ją wyciskać, to z cytryny wyjdzie sok z cytryny, a nie przepalony olej silnikowy. Jeśli naciśniesz na chrześcijanina, to powinna na wierzch wyjść jego nowa natura. Co wychodzi z nas, kiedy my jesteśmy naciskani?
Cytryna.
<clears throat> Wiecie, to jest jedna z tych najważniejszych lekcji, jakie mamy do odrobienia jako chrześcijanie, dlatego że dla Izraelitów kwestią przetrwania było to, z czym się oni utożsamią. Czy utożsamią się ze swoimi niezaspokojonymi potrzebami i swoją złością, czy utożsamią się z świadomością tego, że są wybawieni przez Boga, że są przez tego Boga kochani, że Bóg się o nich troszczy i prowadzi ich do dobrego miejsca. Te dwie rzeczy się z nimi kłóciły. Gdyby przyjęli ten sposób myślenia, gdyby utożsamili się z takim sposobem myślenia, przetrwaliby bez większego problemu nieprzychylne okoliczności, prawda? Ale w związku z tym, że nie chcieli zmienić sposobu myślenia, to te okoliczności ich zmiażdżyły i wielu z nich zapłaciło życiem za swój sposób myślenia. My też możemy zapłacić wiarą, możemy zapłacić swoim życiem. W momencie, kiedy pozwolimy na to, by okoliczności nas wygniatały w bagno naszej starej natury. W którymś momencie ktoś może się kompletnie rozczarować. Wiecie, potrzebowałem zrobić telefon, więc wyszedłem na nasze zaplecze i stanąłem przed naszą biblioteczką. I zobaczyłem, że mamy tam książki ludzi, którzy już nie żyją z Bogiem. Którzy kiedyś żyli z Bogiem, którzy kiedyś prowadzili chwalebne życie, a dzisiaj jest to już nieaktualne. I niektóre z tych książek czytałem, były bardzo fajne. Człowiek naprawdę może zacząć dobrze i źle skończyć. Dlatego Chrystus mówi, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I potrzebujemy spojrzeć na siebie pod tym kątem. Chciałbym, no nie chcę przedłużać tego, co mówię, bo już mam poczucie, że trochę długo to trwa jak na nasze piątkowe spotkanie, ale kojarzę takie rzeczy z życia Smitha Wiggleswortha. Smith Wigglesworth wielokrotnie, kiedy znajdował się gdzieś w pomieszczeniu, w którym wokół łóżka umierającej osoby tłoczyła się rodzina i bliscy znajomi, wielokrotnie tych ludzi wyrzucał z pokoju, zanim zdecydował się modlić. Z jakiego powodu? Czy był tak nieczuły i tak pozbawiony empatii w stosunku do ludzi? Smith Wigglesworth wiedział, że ci ludzie się zachowują po ludzku, więc jest im smutno, rozpaczają, wyobrażają sobie, co to będzie, próbują siebie pocieszać już po tej stracie, która za chwilę nastąpi. A Smith Wigglesworth wiedział, że to nie jest atmosfera, w której można zmienić rzeczywistość. To jest atmosfera, która poddaje się okolicznościom. Więc kiedy wyrzucał ludzi z pokoju, zaczynał uwielbiać Boga i ogłaszał Boże zwycięstwo nad tymi ludźmi, którzy byli w beznadziejnej sytuacji. I ci byli uzdrawiani. On myślał wbrew okolicznościom. On nie myślał w zgodzie z okolicznościami. On nie czuł w zgodzie z okolicznościami. On nie podążał w zgodzie za okolicznościami. Ale on wiedział, że jeśli chce coś zmienić, to musi wystąpić odważnie przeciwko temu, a żeby przeciwko temu wystąpić, musiał utożsamić się z niebem. I mówił, że kiedy modli się z poziomu nieba, to każdy problem, na jaki patrzy, jest mikroskopijny. Ale kiedy modli się z poziomu ziemi, to każdy problem jest ci w stanie zasłonić niebo. Jedną z największych walk, jakie my jako wierzący ludzie prowadzić będziemy w drodze do wieczności, to walka o to, w co się zaangażujemy w swoim wnętrzu. Czy zapadniemy się w naszą starą naturę, w którą bardzo łatwo się zapaść. Czy zapadniemy się w naszą nową naturę, a aby to zrobić, trzeba stanowczych decyzji, wytrwałości i trzeba to powtarzać, trzeba się tego trzymać. Bez decyzji o tym, że będę żył w nowej naturze, że potraktuję siebie jak martwego wobec tego świata. Jeśli jestem martwy dla tego świata, to co mnie może w tym świecie ruszyć? Jeśli jestem martwy dla świata, a żywy dla Boga, to w tym świecie reprezentuję to, co Bóg ma światu do powiedzenia. Powiem wam coś. Nie wiem, czy mi uwierzycie, ale Bóg jest w dobrym humorze. Nic mu się nie skomplikowało, nic mu nie wyleciało z rąk, nie chodzi poparzony i nie ma depresji.
Bóg ma się dobrze. I On jest pewien dobrego zakończenia. Wiecie z jakiego powodu? Bo On je napisał. I nie ma nikogo, kto by mógł napisać inne zakończenie. Zbawieni, ci, którzy przyjęli Chrystusa, zmierzają do najlepszej z możliwych rzeczywistości, przewyższającej naszą wyobraźnię. Gdybyśmy się na tym skupili, tak jak pisze Paweł, jeśliście z nim wzbudzeni o tym, co w górze myślicie, nie o tym, co na ziemi. Jeśli byśmy zaczęli tak myśleć, to z perspektywy nieba moglibyśmy zmiażdżyć i stąpać po każdym problemie, który nas dotyka. Ale kiedy diabeł chce nas zneutralizować, to znajdzie wszelkie możliwe sposoby, aby cię zdołować, aby cię pozbawić nadziei, aby stworzyć ci mroczną wizję rzeczywistości na przyszłość, aby włożyć cię w rzeczywistość rozczarowania i rozgoryczenia. Kim będziemy w tej podróży? Czy będziemy zachowywali się jak narzekający Izraelici, czy jak Mojżesz, który spotykał się z Bogiem, a kiedy schodził z góry, jego twarz jaśniała w taki sposób, że trzeba było <clears throat> rzucać na niego jakąś chustę, żeby Izraelici się nie wystraszyli, bo bił od niego ponadnaturalny blask. Będziemy żyli tym, na czym się skoncentrujemy. Jeśli skoncentrujesz się na problemach, twoje wnętrze będzie jednym wielkim problemem. Jeśli skoncentrujesz się na Bogu, twoje wnętrze będzie manifestacją Jego zwycięstwa. To jest nasz wybór. I mógłbym jeszcze wiele powiedzieć, ale jednej rzeczy nie powiem. To, czego nie powiem, to to, że to jest proste. To nie jest proste, ale to jest właściwe i każdy z nas powinien zrobić coś w tym kierunku. Tyle na dzisiaj.